Witam. Przed sobą mam ZTE Blade A34. Dzisiaj pokażę Wam, jak można zaimportować kontakty z karty SIM do urządzenia. Aby rozpocząć, będziesz chciał otworzyć aplikację kontaktów. Lubię te tutaj, a następnie, gdy się załaduje, przejdziemy do organizacji. Tutaj chcesz wybrać Zarządzaj SIM, co wyświetli wszystkie kontakty znajdujące się na Twojej karcie SIM. Teraz możesz zobaczyć, że mam tutaj widoczną opcję Zapisz do, będzie widoczne, jeśli oczywiście masz zalogowane konto Google. Jeśli nie, nie będzie w ogóle rozwijanego menu, ponieważ urządzenie domyślnie zaimportuje Twoje kontakty do samego telefonu, co jest również opcją tutaj w rozwijanym menu. Ale oczywiście, jeśli masz tylko telefon jako opcję, nie daje Ci to tego rozwijanego menu, ponieważ nie możesz wybrać niczego innego. Też możesz zobaczyć, że te kontakty są dla mnie wyszarzone, ponieważ istnieją, tak, na koncie Google, do którego telefon domyślnie się odnosi. Więc jeśli zmienię to na urządzenie, widzisz, że wszystkie są zaznaczone i mogę może odznaczyć te, których nie chcę. Stamtąd kliknij Importuj, importuję kontakty. Po powrocie pojawią się tutaj, może być konieczna zmiana lokalizacji wyświetlania. Więc teraz pobiera kontakty z, jak sądzę, konta Google lub pokazuje wszystkie z nich. W zależności od tego, które mamy, wygląda, że pokazuje wszystkie kontakty, więc mamy to tutaj. Czasami możesz mieć to widoczne właśnie tutaj, kiedy klikniesz na konto, mieć urządzenie, opcję właśnie tutaj. Ale ponieważ czasami widziałem, że większość telefonów zaczyna korzystać z tego rodzaju zakładki rozwijanej kategorii, więc masz wszystkie kontakty, kontakty Google i urządzenie, więc jeśli to wybiorę, możesz zobaczyć 4 kontakty zaimportowałem. Mam nadzieję, że to za pomocne, a jeśli tak, nie zapomnij polubić, zasubskrybować. Dziękuję za oglądanie.